Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, w którym opowiem Wam o kosztach związanych z zakupem nieruchomości na wybrzeżu Costa Blanca w Hiszpanii. Kwestia najważniejsza to to, od czego zawsze zaczynamy poszukiwania nieruchomości, skupiając się na cenie. Faktycznie jest to wyznacznik dla naszego budżetu, naszych możliwości i potrzeb. Pamiętajcie proszę zawsze o tym, że wszystkie ceny, które widzicie w ofertach, zarówno z rynku pierwotnego, jak i wtórnego, wyrażone są w wartościach netto. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że zawsze należy uwzględnić podatek, który zapłacicie przy zakupie nieruchomości z rynku pierwotnego i będzie on wynosił 10%. Natomiast decydując się, wybierając nieruchomość na rynku wtórnym, również dodatkowym kosztem będzie 10% podatku, tyle że w tym przypadku jest to podatek wynikający z przeniesienia własności. Poza 10% podatkiem związane są jeszcze koszty tak już bardzo oczywiste, jak notariusz, obsługa prawna. Natomiast warto powiedzieć, ile one wynoszą, po to, abyście wiedzieli, jak do tego budżetu i do zakupu przygotować się właściwie, aby uniknąć jakichś rozczarowań, niespodzianek, czy tego, że będziecie musieli zrezygnować z wybranej nieruchomości, bo okaże się, że koszty przekroczą wasze możliwości. Zatem poza 10% podatkiem szacujcie dodatkowe 3 do 5%, na które złoży się obsługa prawna, notariat, przeniesienie własności, przeniesienie liczników wynikające z nowych umów podpisywanych na media. Dlatego też powtórzę, każda cena w Hiszpanii wyrażana jest w wartościach netto. Dodatkowo dochodzi nam podatek w wysokości 10% zarówno dla rynku pierwotnego, jak i wtórnego oraz koszty w wysokości 3 do 5%, nazwijmy to bardzo ogólnie, są to czynności formalno-prawne, o których dowiadujecie się i już o ich szczegółach w momencie posiadania konkretnie wybranej oferty i wtedy też można oszacować, jaka wartość tych kosztów będzie dokładnie. Mam nadzieję, że przedstawiona dzisiaj przeze mnie wiedza okaże się dla Was przydatna i pomocna w planowaniu budżetu przeznaczonego na zakup nieruchomości. Ufam, że pytań, komentarzy pojawi się tutaj mnóstwo. Jestem dla Was i chętnie na nie odpowiem. Dlatego piszcie, lajkujcie, subskrybujcie kanał i do zobaczenia wkrótce.